O życie ma bez troski smak, widzę ratop śpiewa tak. Ha, ha, ha! ha, ja! ha ja! Ua! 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 O życie ma wielkich przygód, smak. Para śpiewa tak. Ua! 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 O życie ma wielkich przygód, smak. Para śpiewa tak. O życie ma kolosa smak. brachiozaurek śpiewa tak. Dzięki, miłcha! Hmm, coś mi się tutaj nie zgadza. Życie ma erudycji smak. Ankelozaura śpiewa tak. <grym> Miłka, skąd u ciebie dzisiaj taki humorek? Sama nie wiem. Po prostu obudziłam się z głową pełną różnych dyrdymałek. Ra-ta-ta, ta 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 Miłka, nie zbliżaj się tam! Życie to olbrzymi dar, śpiewa tak... Gigantozaur! Lepiej zostaw go w spokoju. Nie czuję się dzisiaj dobrze. A co mu się stało? Nie mam pojęcia. Obserwuję go od samego rana i cały czas ma ten sam wyraz pyska. Wygląda na cierpiącego. Zaczekaj! Już wiem, co mu dolega. Cierpi na ból zęba. Ból zęba? Problem natury stomatologicznej. gigantycznej <giby> łapiesz? Oh. miłka, to poważna sprawa. Masz rację, ludzia. Już poważnieje. Giganto cierpi i musimy mu pomóc. Tak, i chyba już wiem, jak to zrobić. Ale najpierw muszę skoczyć do bazy. Nie, nie, nie. Znalazłam! Kalamit! Żywica drzewa kalamitowego ma znakomite właściwości przeciwbólowe. Jeśli wytrzymy ją w dziąsła giganto, poczuje się lepiej! W takim razie ruszajmy! To nie takie proste. Kalamity rosną wyłącznie w oazach daleko stąd na pustyni. Oznacza to o bardzo długą wyprawę. Pójdę po nie. Potrzebuję tylko czegoś długiego, żeby nałożyć żywicę na dziąsła giganto. Czupur, czy możecie z Dudkiem załatwić gałązki bambusa z nad jeziora? Super! Czupur, wkraczę do akcji! Pomocnik Dudek idzie z tobą! Ale ja też chcę w czymś pomóc! Zgoda, ale bez wygłupów. To bardzo poważna misja. Będę poważna, obiecuję! Dobra, możesz iść ze mną, ale swoje wygłupy zostawiasz tutaj, jasne? Jasne, tylko gdzie dokładnie mam je położyć? <laughs> Stuknij w ekran, jeśli masz ochotę na więcej, i oglądaj swoje ulubione seriale.